Franciszka po wyprawieniu Walentego do szkoły rusza do pracy w polu. Oprócz kosza zaczepionego o czoło niesie żarzące się polano oraz wodę do picia. Do pola jest stosunkowo niedaleko, bo około 2 kilometrów.
Tu pas à la chasse ou au
Wa ba nyonga. Wa ba nyonga we za dio.
Okej. Ale marszałku.
Początkowo idziemy drogą, którą wywożone są olbrzymie pnie drzew z lasu tropikalnego, a potem przedzieramy się wąską ścieżką wśród zarośli. W końcu docieramy na polanę, na której widać ślady walki z lasem. Wyjaśnia się potrzeba ognia. Trzeba wypalić wszystkie zbędne gałęzie. Brak podstawowych narzędzi powoduje, że prowadzona tutaj walka o uprawne pole jest po prostu walką wręcz. Podziwiałem niezwykłą energię siostry Gabrieli. Mnie było stać tylko na zbieranie gałęzi.
Okej.
Gdzie maczeta odłożona?
Mam, wszystko mam. Zamiłowana takiej pracy, wiesz?
O matko, o matko.
To jest naprawdę praca, która od dzieciństwa mi towarzyszyła.
Ale to jest uderzenie. To jest uderzenie.
Siostra Gabriela pracuje z żyjącymi tu pigmejami Mezime od 20 lat. Pomagała im w różnych programach edukacyjnych. Pierwsze motyki przywoziła z Polski w walizkach. Dzisiaj Franciszka będzie sadzić orzeszki ziemne. Pracę poprzedza krótką modlitwą. Wawrzyniec nie poszedł dziś do szkoły, ale pomoże mamie. Ten kilkuletni chłopiec wykona dziś 1/10 jej pracy. Praca dzieci jest tutaj powszechna, nie ma nic wspólnego z ich wykorzystywaniem. Wynika z ubóstwa. Są takie rejony w Kamerunie, w którym na 10 dzieci w czwartej klasie tylko jedno chodzi do szkoły, reszta pracuje.
Wa vudi semban. Duka. Wa vudi semban.
Kiedy stwardniała ziemia zostanie spulchniona, babcia Wawrzyńca wrzuca do niej orzeszki. W rozgrzanej ziemi orzeszki czekają na deszcz. Dym ognisk, brak przewiewu na polanie otoczonej wysokim lasem, 35 stopni, brak cienia, wilgotność – to wszystko powodowało, że praca stała się koszmarem. Szybko się o tym przekonałem. Po 3 godzinach poczułem, że siły mnie opuszczają i poprosiłem siostrę Gabrielę o powrót do wsi. Patrzyła na mnie z politowaniem. Myślałeś, chłopie, że wytrzymasz. Teraz widzisz, jak ludzie tu ciężko pracują. Może coś z tego zrozumiesz. A oto efekt naszej pracy.
Jakiś kawałeczek, no ile? 15 na 15 przez 3 godziny ciężkiej pracy machania meczetą.
Ludzi spoconych od ciężkiej pracy spotyka się tutaj na każdym kroku.
Ade bodi lene sega gola kenyal benne ye gwam. Ogdo yofe.
Franciszka z Wawrzyńcem wróciła do chaty po południu. W koszu przyniosła z pola 20 kg drewna do kuchni. Łukasz również wrócił z pracy. Poszliśmy przez wieś obejrzeć źródło. Po drodze mijaliśmy stację benzynową. Paliwo sprzedawane jest w litrowych butelkach. Spotkaliśmy też Walentego niosącego wodę.
Czyli nie widzieliśmy, jak wodę nabierał, ale spotkaliśmy go z jego kolegą. A jak się nazywa kolega?
Il s'appelle comment?
Hubert.
Iber.
Iber.
Mijaliśmy też wytwórnię dachów. Liście rafii nakładane są na bambusowe tyczki i zszywane patyczkami. Taki dach wytrzymuje 2 lata. Przechodziliśmy przy rzeczce. Zauważyłem, że pomimo deszczowej pory woda nie płynęła. Po lewej stronie drogi na dnie była niewielka kałuża. Po prawej stronie rozlewisko nieco większe, ale też stojące. Przy jedynym źródle wody w Dżut cały dzień i noc ludzie czekają w kolejce. Zwyczajowo wodę noszą kobiety i dzieci. Obliczyłem, że na jednego mieszkańca źródło może dać najwyżej 7 litrów wody na dobę.
Ah, Yani.
Dżut nie jest dużą miejscowością, dlatego najdłuższa droga do źródła jest rzędu 1 kilometra.
Przy innym źródle, małym, którego woda nie nadaje się i tak do picia, można urządzić chociaż pranie. Wieczorem Łukasz zasiada do sprawdzania uczniowskich zeszytów. Światło lampy aparatu stwarza złudzenie niezłej widoczności. W rzeczywistości jest tu znacznie ciemniej. Ciemności natomiast nie przeszkadzają naszym chłopcom i ich przyjaciołom w wesołej zabawie. Z mroku wyłania się postać Franciszki. Była przy źródle umyć się po trudach dnia i niesie kolejną porcję wody dla całej rodziny. Zabiera się do szykowania posiłku.
Mm.
Tout à l'heure, on a vu les oiseaux qui voulaient prendre notre poussin.
Mhm. Ah.
Quand même, on a le chassé, mais il est toujours là.
No.
Mhm.
C'est mieux de les une fois.
Oui. Mhm.
Parce qu'il a bouffé déjà pas mal de.
Nana basi benu. Ute siaka leye.
Potem wstępie tłucze wysuszony maniok, z którego po przesianiu przez sito zrobi kuskus.
D'accord, tu vas faire, oui. Après, tu vas t'amuser, tu vas montrer, ok?
Aha, jest.
Alors, continue. Teraz wysypuje się do sitka.
Na besu.
I teraz się maniok teraz tak.
A to jest maniok czy mąka? Maniok. Aha.
Maniok ten wymoczony, wysuszony i teraz już się robi.
Aha.
Nadchodzi pora pożegnalnego posiłku. Prawdziwa aura tej kolacji jest romantyczna. W jednym garnku kuskus, w drugim kura, jest nawet talerz ze sztućcami, żeby było po europejsku. Gospodarze starają się jak mogą. Zgodnie ze zwyczajem jako gość muszę zacząć od kurzego żołądka. Na szczęście przepadam za żołądkami. Franciszka na moich oczach uplotła koszyczek. To prezent dla mojej żony. Jest sympatycznie. Podziwiam Franciszkę, jej ciężką pracę i troskę o najbliższych. To bardzo twarda i dzielna kobieta. Moja wizyta dobiega końca w baśniowej scenerii. Urzekające piękno nocy nie pozwala mi jednak zapomnieć ciężkiej pracy tych ludzi w ciągu dnia. Franciszka i Łukasz prosili mnie o modlitwę, żeby mogli mieć więcej dzieci. Pamiętam o nich często. Latem siostra Gabriela była w Polsce. Podałem przez nią prezenty. Nóż dla Franciszki, długopisy dla Łukasza, koszulkę dla Wawrzyńca i samochodzik dla Walentego, a także pieniądze na wesele, którego dotąd nie mieli. Nie jest to być może typowa afrykańska rodzina, bo jest kompletna, jest mama i tata. Tata ma pracę, jest tylko dwoje dzieci. Wszyscy są zdrowi. Jest stosunkowo blisko do szkoły i do źródła. Państwa adoptowane dziecko pewnie ma sytuację dużo trudniejszą i dlatego Państwa pomoc tak wiele znaczy dla niego. Dziękujemy wszystkim, którzy cierpliwie uczestniczą w programie Adopcji Serca i w programach towarzyszących.